To jest przypadek Zachariasza Dunlopa w Stanach Zjednoczonych. Jeździł na kwa-, jeździł na kładzie, miał wypadek. Rodziców przekonano, że nie żyje. Pokazano zdjęcia rodzicom, mówiąc, o zobaczcie, tam nic nie ma. Zobaczcie, jak tam czarno jest, tam nic nie ma. Widzicie? Tam jest czarna dziura, tam nie ma nic. Zgodzili się. Ale to byli protestanci z południa Ameryki, więc tam przyjechali wszyscy. On był na respiratorze, oni zrobili pogrzeb. Ale przyjechał też jego kuzyn, który jest pielęgniarzem. Tak spojrzał na niego i mówi, on nie wygląda na martwego. I wyciągnął taki nożyk i wykonał takie lekkie badania, typu takie podrażnienie niektórych, no, stóp, kończyn, czyli stóp, rąk. I mówi, że on rąk, ręką taki ruch wykonał. On tak miał rękę i taki wykonał. No więc mówi, to mi się nie podoba, on, on, on wcale nie jest martwy. To był taki potężny chłop, więc jakoś tak przekonał ten szpitalny personel, że żaden pogrzeb, z powrotem na oddział leczyć. <laughs> No i Zach Dunlop, pokazane potem, jak pięknie go rehabilitują, błyskawicznie dochodzi do zdrowia.